Cześć, w końcu po remoncie obrazki wiszą. Tutaj też. W końcu można zacząć pracę. Trochę sprzętu do dysków, adaptery, komputery, kaloryfer, dawcy podzespołów z dysków, pamiątka po dziadku, komora laminarna, trochę sprzętu do nandów, lutownica, adaptery do kart pamięci i coś, co przyszło dosłownie dzisiaj i już się robi. Zaraz może będzie widać. Coś się czyta z prędkością 1400 kilo na sekundę. I teraz co to jest? Popatrzcie. Karta microSD z Wykopu. Z góry dziękuję, że ktoś mnie tam ogląda i fajnie, że się przydaje. To jest karta Samsung EVO 32 GB o paskudnym pinaucie 2x10, znany w branży jako nie do rozwiązania, ponieważ tam jest dynamiczny XOR, zależny chyba od bloku. Generalnie chyba nikt nie jest w stanie póki co tego rozwiązać. Karta była niewidoczna, niewykrywana i poproszono mnie o pomoc, bo to dla jakiejś koleżanki. I spróbowałem czegoś nowego, czegoś, o czym słyszałem, że się czasem udaje, wykorzystując połączenie ISP. Karta została zalutowana w odpowiedni sposób. No i powolutku, powolutku czyta. Ja sprawdziłem, dane są. Już chyba z 20-30 zdjęć widziałem, także czekam na ostateczny rezultat, na pewno go pokażę. Film będzie bardzo krótki, bo to tylko... Właściwie nie ma czego tu pokazywać. Wlutowanie 5 kabelków i masa szczęścia. Okej, mamy kolejny dzień. Wczoraj poświęciłem mnóstwo czasu. Pamięć niestety jest mocno zdegradowana, ale starałem się pomijać uszkodzone adresy. No i powstało z tego mnóstwo małych plików. Oczywiście można z nich odzyskać mnóstwo dobrych zdjęć, ale według sygnatur, czyli wszystkie dane, które by były pofragmentowane, na przykład filmy, nie będą sprawne. Więc wpadłem na coś innego. Starsza wersja oprogramowania do EasyJTaga ma takie fajne różne funkcje, jak na przykład Explorer.
I można z niego sobie odczytać nawet strukturę katalogów tej karty i kopiować pojedyncze pliki. Oczywiście ten już został skopiowany, to następny i ten akurat ładnie się kopiuje. Oczywiście ze względu na degradację komórek pamięci część plików się nie udało odzyskać i nie uda, ale można to robić skutecznie, czyli odzyskany plik na pewno będzie sprawny, obojętnie czy jest pofragmentowany czy nie, bo robimy to według struktury. I na pewno pokażę, ile tych danych zostało odzyskanych w końcowym rezultacie. Czasem nawet mam szczęście i można robić to po kilka, kilkanaście nawet plików z całkiem niezłym rezultatem. No tu już widać na którymś zdjęciu się wykrzaczy. To już trzeci dzień zmagań z tą kartą. Jakoś to tam powoli idzie. Jest oczywiście mnóstwo błędów, całe mnóstwo. I co chwilę jest komunikat o błędzie, ale większość danych na szczęście udaje się odczytać. I już mam 7,5 GB danych, 965 plików, w tym oczywiście filmy. Karta ponoć jest pełna danych, więc to trochę jeszcze potrwa. Jest niedziela, piąty dzień odzyskiwania i jest już całe 9,8 GB, 1177 plików. No jak tak dalej pójdzie, to klient będzie oglądał te zdjęcia wspominając, jacy byli młodzi. Miejmy nadzieję, że to trochę przyspieszy i komórki pamięci będą dalej w lepszym stanie. Dzień dziewiąty, 1369 plików, 12 GB. Kolejne 2 dni minęły, no i jest już 13 GB i 1550 plików. Szczerze już tracę rachubę, ile to trwa. Jest 8 października.
Jest niedziela, 11 października, prawie 9 rano i mam 1878 plików, 15 GB danych. Ok, mamy 14 października. Sprawdźmy, ile jest tych danych już. O, całe 16 GB, 2229 plików. Jak widać na suwaku, powoli zbliżam się do końca. Cześć. Już powątpiewałem, że dożyję tego momentu, ale popatrzcie, już zostało ostatnich kilka filmów do zgrania. Obecnie jest 2644 pliki w pełni sprawne odzyskane, 19,5 GB. Także dzisiaj prawdopodobnie skończę. Jest i ostateczny rezultat: 2645 plików, w tym filmów, 19,5 GB. Całkiem nieźle jak na brak możliwości odzyskania, szczególnie inną metodą. A teraz dla pokazania tylko, że karta faktycznie jest problematyczna bardziej niż to pokazałem do tej pory. Jest zamontowana w czytniku. No i niestety komputer nie jest w stanie w ogóle dostać się do tej pamięci. Widać, że coś próbuje, ale co chwilę przerywa. I to tyle na dzisiaj, przynajmniej w tym przypadku. Dawno żadnego filmu nie było na kanale. Mam nadzieję, że to się w tej chwili zmieni. Jakby ktoś chciał policzyć, ile to trwało, to dzisiaj jest 19 listopada. Także sporo czasu to zajęło, ale mam nadzieję, że klient czy klientka będą zadowoleni. Cześć!